Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie, Shark z tej strony. Słuchajcie, analiza Doge'a obiecywana od dłuższego czasu, proszona przez wiele osób na kanale, między innymi Olek dziewięćset dwanaście prosił pod Ethereum, Wojtek wiem, że ma, bo też pisał w komentarzach. Natomiast słuchajcie, jeżeli chodzi o Doge'a, sytuacja jest no troszkę skomplikowana. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Przede wszystkim ym, mamy, może inaczej, jest pewien scenariusz, ale ma on pewne zagrożenia i najpierw Wam ten scenariusz powiem i pokażę, a później powiem Wam o zagrożeniach, które są. Tak więc jest to e, troszeczkę inna analiza niż zwykłe, bo zazwyczaj te analizy są bardzo jasne, czyste, klarowne. Mówię, tutaj jest super poziom do handlu, tutaj powinno dojść i tak dalej, i tak dalej. Tutaj niestety tak nie jest, więc proszę, żebyście przez pryzmat tych słów, które właśnie wypowiedziałem o tej, o tych zagrożeniach, żebyście tak tą analizę traktowali. A robię ją, mimo że nie lubię właśnie tego typu analiz robić, to robię ją właśnie dlatego, bo dużo ludzi prosiło. Dobrze, więc po kolei. Przede wszystkim zaczniemy od... Musimy zmienić sobie kolor, bo mi się nie podoba ten ciemnozielony. Przede wszystkim zaczniemy od budującego się w tym miejscu motyla. Zobaczcie. Tutaj mamy budującego się motyla. I ten motyl ma oczywiście kilka punktów zwrotnych, ale ja się skupię na dwóch, czyli sto dwadzieścia siedem procent to jest pierwszy i te sto dwadzieścia siedem procent jest w tym miejscu. <clears throat> I teraz tak. Ostatnie, bieżący tydzień przebił punkt X, więc śmiało możemy mówić, że motyl jest w trakcie budowy. I ten motyl powinien dojść do swoich stu dwudziestu siedmiu procent, czyli w tym rejonie tutaj. Ale, no właśnie, i tutaj zacznę mówić o tym zagrożeniu. Ten sam moment, który, czyli to przebicie tutaj punktu X, było jednocześnie jeszcze jednym ważnym wydarzeniem, a mianowicie, zobaczcie, <clears throat> począwszy od końca grudnia, od dwudziestego trzeciego grudnia tutaj, zaczął się budować multilevel. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I ten ruch, spójrzcie, Przebija ten dołek z końca grudnia, z trzydziestego i robi fałszywe wybicie. Fałszywe wybicie zarówno tego dołka, jak i średniej sto. To nie koniec rozważań o zagrożeniach. Ale macierzysty dołek tworzący multilevel znajduje się nieco niżej, czyli tutaj, w tym miejscu. I do tego miejsca nie doszliśmy. Co więcej, w tym miejscu, jak widzicie, nie ma dywergencji. Nie ma dywergencji ze wskaźnikiem M A C D. I przy tego typu sytuacjach aż, aż by się prosiło, żeby cena spadła w dół, poprawiła ten dołek, który jest tak naprawdę, no mówię, macierzystym dołkiem multilevelu i wybiła ten dołek. Czyli spodziewałbym się właśnie z tego tytułu jeszcze ruchu w dół. E, kolejna rzecz, która jest tym zagrożeniem, to jest ta średnia sto. To jest średnia multi-timeframe'owa, ja na nią najadę, zobaczcie. To jest e, setka. I ten ruch, który odbił się z dołka z początku tego tygodnia, zrobił fałszywkę tych dołków i fałszywkę średniej. I to są właśnie te zagrożenia, o których mówię, bo zobaczcie, ta średnia sto nie była od bardzo dawna, od wielu miesięcy, miesięcy? Tak, od bardzo wielu miesięcy dotykana. Ostatnie zetknięcie mieliśmy w październiku zeszłego roku. Więc i to jest właśnie to zagrożenie. Więc może być taka sytuacja, że ta średnia, które naturalne jest, że zareagowało trochę, ale na razie jak widzimy cena idzie bokiem, że odbije jeszcze do góry. Natomiast tutaj tworzy nam się ze średnich D jeden cross. I to odbicie do góry na drodze do takiego solidnego, konkretnego odbicia do góry stoją właśnie te średnie tutaj. I ja mam, i to jest właśnie coś, co, co w chwili obecnej ciężko jest powiedzieć, jak to się rozegra. Natomiast gdyby gdzieś w tych rejonach, może nawet z tego poziomu, na którym jesteśmy obecnie, ciężko mi w tej chwili powiedzieć, z tego poziomu lub z tego, jeżeli byłoby mocne odbicie, gwałtowne, dające, pokazujące nam, że po prostu idziemy w dół. Zobaczcie, że tutaj jest też średnia, tu są dwie średnie z D jeden, ale tutaj mamy też średnią setkę. Więc gdzieś w tym rejonie, gdyby doszło do solidnego odbicia i na przykład byłoby jakiś, byłby jakiś mocny wąs, który odbija w dół, to byłoby to idealny, idealny układ właśnie do przebicia tego multi-levelu tutaj. I teraz pytanie, jak się cena w tym miejscu zachowa, ale przebicie tego dołka no już jest taką, bym powiedział, pełnoprawnym otwarciem drogi do tego, żeby dojechać do tego sto dwadzieścia siedem. Oczywiście, e, <clears throat> dojeżdżając do stu dwudziestu siedmiu, należałaby się reakcja do góry. I jeżeli do tego dojdzie, to najprawdopodobniej zrobi jakąś aktualizację. Natomiast jeżeli, e, jeżeli tu będziemy mieli sto dwadzieścia siedem procent, to już jest rzut beretem do stu sześćdziesięciu jeden procent. sto sześćdziesiąt jeden procent to jest drugi, mul-, drugi poziom, e, punkt zwrotny, punkt D motyla. I motyle właśnie <clears throat> najpierw dochodzą do stu dwudziestu siedmiu, później reagują i, e, i lecą na kolejne, kolejne sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Te sto sześćdziesiąt jeden i osiem jest wspierane przez tą średnią multi-timeframe'ową. Zobaczcie, to jest ten rejon. Tu jest dwudziestka piątka z interwału W jeden. Tu jest zgranie tych dwóch rzeczy. To nie wszystko. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie. Tylko że teraz będę musiał znowu zmienić kolor. Teraz na jasno niebieski to yy, zmienię. Zobaczcie. Jeżeli przebijemy sto dwadzieścia siedem i będziemy w tych okolicach, to cena utworzy nam szarka harmonicznego z punktem zwrotnym, czyli D, gdzie? Gdzieś tu, zaraz sobie to zmierzymy. Tylko weźmiemy niebieskie FIBO. Zobaczcie, mierzymy sobie ramię C D i tu, gdzie jest sto sześćdziesiąt jeden procent, z sto sześćdziesiąt jeden procent motyla, jest również strefa sto trzynaście sto dwadzieścia siedem szarka. Jeżeli wezmę kolejne FIBO, tym razem niech to będzie może zielone, niech będzie zielone, i zmierzę cały wielki od sierpnia dwadzieścia cztery wzrost do góry, to zwróćcie uwagę, że dokładnie tu jest sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. Tak więc jeżeli ten cross tworzący się odbije nam tą cenę, to moim zdaniem lecimy na zero dwadzieścia siedem, a potem na zero dwadzieścia trzy. I tu będzie arcyważne, silne miejsce, do, yy, w którym cena powinna się zatrzymać i powinna zareagować. Dokąd zareagować? O tym powiem w kolejnej analizie, przy założeniu, że najpierw zrealizuje się ta. Pamiętajcie, że ja nie mówię w tej analizie, że na sto procent, że to jest pewniak. No, o pewniakach to nigdy nie mówię, ale chodzi o to, że ta analiza jest obarczona mniejszym mniejszym, mniejszą pewnością ze względu na to, że właśnie jesteśmy na średniej sto z D jeden i zrobiliśmy fałszywkę tych poziomów. I wszystko zależy od zachowania się ceny w tym miejscu. Jeżeli będzie gwałtowne, szywne, szybkie odbicie lub cena już z tego poziomu zareaguje, to lecimy na te dwa poziomy. Tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o Doge'a. Dawajcie znaka, co sądzicie, dawajcie znać o swoich propozycjach. Mam kolejne analizy, które czekają w kolejeczce, ale czekam właśnie na wasze propozycje. Dajcie znać, to jest dla mnie bardzo ważne, dajcie znać, czy używaliście tych analiz, które ostatnio z krypto wrzucałem, Algorand czy Ethereum, no, kilka innych wrzuciłem. Dajcie znać, czy korzystaliście z nich i jak ewentualnie Wam poszło. Bardzo jestem ciekaw i jesteśmy, moi drodzy, w kontakcie do kolejnej analizki, a tym razem ja Was bardzo cieplutko pozdrawiam. Cześć, Shark!